Dzień dobry kochani, dzisiaj witam Was z domu i dzisiaj będzie taki domowy vlog. Wczoraj Yuri pojechał z chłopakami do Sopotu na jeden dzień, a u mnie były przyjaciółki, zostały na noc, zrobiłyśmy sobie w ogóle taki maraton. Słuchajcie, tak się wczoraj wciągnęłyśmy w serial. Jak ten serial się nazywał? Kurde, cały czas się o to pytałam i cały czas zapominam, nie mogę tej nazwy zapamiętać. W głębi lasu, o, mega, naprawdę polecam Wam. Jest to polski serial na Netflixie. Jest 6 odcinków i słuchajcie, my obejrzałyśmy wczoraj wieczorem, chyba do 4 oglądałyśmy i jeszcze dzisiaj wstałyśmy rano i jeszcze oglądałyśmy. Naprawdę bardzo fajny, taki trzymający w napięciu, ja bardzo lubię w ogóle takie kryminalne seriale. On jest w ogóle na podstawie powieści Cobena, no naprawdę polecam, bardzo fajny, czasami warto sięgnąć po te polskie produkcje, a nie tylko zagraniczne, szczególnie, że mam wrażenie, że ostatnio na tym Netflixie nie ma nic ciekawego, jeżeli chodzi o zagraniczne seriale. Dajcie znać, może ktoś z Was już oglądał i ciekawe, czy macie takie samo zdanie jak ja. My z dziewczynami zjadłyśmy śniadanko, oglądałyśmy jeszcze serial, leżałyśmy w łóżku i właśnie dziewczyny poszły, a ja postanowiłam, że skoro mam wolny dom, to zrobię Jurijowi taką małą niespodziankę i pomogę mu trochę, ponieważ wyobraźcie sobie, że on, jak się tutaj wprowadziliśmy, to tak jakby nie zorganizował sobie szafy. Jedyne, co ma zorganizowane, to szufladę na bieliznę, która jest tutaj zresztą u mnie. Także stwierdziłam, że już nie mogę patrzeć na ten syf i po prostu szlag mnie trafia, jak wszystko piorę, układam i to i tak potem jest zgniecione. A wiem, że ostatnio jak go tam męczyłam, żeby zrobił porządek, to powiedział mi, że on nie umie, nie wie jak ma to zorganizować, że ma za mało miejsca, więc ja dzisiaj zrobię to za niego, tak żeby było mu tak miło, wiecie, że wróci, otworzy szafę, a to będzie wszystko, o wow, szpilka na szafie. Także chcę dla niego zrobić taką małą rzecz, a przy okazji ogarnę mieszkanie, ponieważ słuchajcie, jednak po wyjeździe wiecie jak to jest, nie wiem czy wy też tak macie, my zawsze jak wyjeżdżamy, to robimy bałagan, bo ja się zawsze śpieszę, a potem jak wracamy, to jest znowu bałagan, bo się rozpakowuję, nie było jakoś czasu, ja od razu poleciałam po Helu na trening, więc dzisiaj chcę się trochę zająć domem. Muszę też zrobić małe zakupy, ponieważ słuchajcie, lipiec jest po prostu miesiącem chrzcin. 3 razy będziemy na chrzcinach i to tak naprawdę naszych bardzo, bardzo bliskich przyjaciół. Ja się bardzo cieszę, bo ja nie byłam nigdy na chrzcinach. Muszę tutaj pomyśleć o tym, w co się ubiorę, o prezentach. Co najważniejsze, zostanę też chrzestną, to dlatego właśnie zapisywałam się na bierzmowanie i tak dalej. Córeczki mojej najlepszej przyjaciółki Olgi, już wam opowiadałam o tym, że Olgę znam 20 lat. I to właśnie jej córeczki będę mamą chrzestną, Nikoli. Nie mogę się już doczekać. Muszę wam powiedzieć, że nawet trochę się stresuję przed tą całą ceremonią, bo no nie wiem, bo to będzie coś zupełnie nowego dla mnie, ale no bardzo z tego powodu się cieszę i dzisiaj właśnie będę zamawiała też dla Nikolci prezent. Może w ogóle to zrobimy od razu.
bo ja już ten prezent wybrałam. Dzisiaj taki dzień w domu ze mną, mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodoba, a teraz zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chodzi o prezent, jaki wybrałam dla mojej chrześnicy, to chciałam, żeby to było coś, co będzie miała na pamiątkę i na pewno to będzie kilka prezentów w jednym, bo ja bardzo lubię, jak moje prezenty są, wiecie, w jednym takim pudełeczku, jest tam kilka rzeczy, ale takim głównym prezentem będzie wisiorek. Tą decyzję też skonsultowałam oczywiście z Olgą. Chciałam, żeby coś po prostu miała takiego ode mnie, co będzie mogła nosić w przyszłości. Długo takiego wisiorka szukałam, ponieważ nie chciałam, żeby to był taki, wiecie, standardowy medalik, tylko chciałam, żeby to było coś troszeczkę innego i znalazłam przepiękny wisiorek z motywem aniołka, a ja znalazłam go w sklepie Wukruk i miałam o tyle szczęście, że ten sklep współpracuje z Letyshops i dzięki temu uzyskam jeszcze 2% zwrotu. Zobaczcie, wybrałam właśnie ten. Ten wisiorek jest z białego złota z diamentami i widzicie tutaj w rogu mogę aktywować swój zwrot gotówki. Na którymś z moich ostatnich filmów pokazywałam Wam, że naprawdę już dosyć sporo zaoszczędziłam właśnie dzięki temu, że robię zakupy przez Letyshops. A teraz w Letyshops są mega promocje i praktycznie każdego tygodnia są kolejne sklepy, które mają zwiększony cashback. I słuchajcie, to nie jest zwiększony cashback, że do 5%, tylko są sklepy, które mają ten cashback zwiększony nawet do 20% albo więcej. I zobaczcie, ja akurat mam jeszcze aplikację w telefonie, ona naprawdę super działa, zaraz Wam pokażę, bo zrobię zakupy razem z Wami, ale spójrzcie na przykład Peek & Cloppenburg 20%, jest pięciokrotnie podwyższony cashback. Tak samo mamy Born Prix czy pyszne.pl, więc jak zamawiamy coś dobrego do jedzenia, zawsze możemy zgarnąć 15% z powrotem na swoje konto. I ja sobie szukam tutaj Wukruk, przejdź do sklepu, pokażę Wam w ogóle, jak działa Letyshops na aplikacji. No już mogę robić zakupy, wyszukam sobie ten produkt i wisiorek zamówiony, cashback został aktywowany. I zobaczcie, właśnie dostałam zwrot. O nie, 7,18. Ale tak jak mówiłam, teraz macie zwiększone cashbacki w wielu sklepach i na przykład jest to właśnie pyszne.pl, Peek & Cloppenburg, Bonprix i te sklepy się cały czas zmieniają, więc warto to śledzić na bieżąco. Słuchajcie, podwyższony cashback może sięgać nawet do 30%, więc myślę, że naprawdę warto to śledzić. Wiem, że do końca miesiąca, ponieważ wiecie, te sklepy się zmieniają i cały czas są inne, ale do końca miesiąca na pewno będzie podwyższone w takich sklepach jak Sephora, Adidas, Answear, RTV Euro AGD, więc jeżeli na przykład planujecie kupić jakiś sprzęt, to myślę, że też jest to dobra opcja. Co też ważne, to trzeba być czujnym, ponieważ ilość tych wykorzystań jest ograniczona. Pamiętajcie o tym, że rejestracja w Letyshops jest bezpłatna, naprawdę trwa dosłownie chwilę. I tak naprawdę nie wiemy kiedy, a pieniądze same wpływają nam na konto. Ostatnio ktoś pisał, że na te pieniądze trzeba czekać i tak dalej. Oczywiście, że trzeba czekać, to byłoby chyba niemożliwe, gdybyśmy ten zwrot dostawali na konto od razu.
Ale naprawdę, nawet jeżeli poczekamy, to będzie takie bardzo miłe zaskoczenie dla nas, że nagle jakaś kasa po prostu wpłynie nam na konto. Link do Letyshops macie w opisie, także rejestrujcie się, ja Was naprawdę do tego zachęcam. Zresztą chyba sami widzicie, że ja sama z tego korzystam już od dłuższego czasu i udało mi się zgromadzić fajną sumkę. Jeżeli chodzi jeszcze o ten prezent, to słuchajcie, na pewno dokupię jeszcze jakieś mniejsze drobiazgi. Chciałabym, żeby to był jakiś fajny album ze zdjęciami. I też chciałabym przygotować w ogóle z całego chrztu film z pomocą Jurija oczywiście i zdjęcia i po prostu już po ceremonii wręczyć mojej przyjaciółce, tak żeby miała taką fajną pamiątkę i ona i oczywiście Nikolcia. Wisiorek zamówiony, kasa zaoszczędzona, a teraz lecę dalej ogarniać dom, szafę Jurija i widzimy się później. Powiem wam tak, nie chcę Jurijowi robić przypału, więc chyba wam nie pokażę, co tam się dzieje w tej szafie. Tylko po prostu wszystko z tej szafy wyjmę i będę powoli to układać i sama muszę się w ogóle zastanowić, no jak mu to rozplanować, bo powiem wam szczerze, że tak trochę go zrobiłam <laughs> w konia, bo <laughs> ja zgarnęłam całą wielką szafę, jeszcze dwie komody, a jemu zostawiłam tutaj takie, no taką małą szafę. Dlatego też czuję się trochę taka zobowiązana, żeby wiecie, delikatnie mu pomóc w tym.
Can we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. And be our thoughts. Can't get what we want without knowing. I've never felt like this
Muszę oczywiście wejść na krzesło. Ostatnio się bardzo wszyscy zdziwili, że Yuri jest taki wysoki, a ja jestem taka niska, jak daliśmy wspólne zdjęcie na Instagramie. No słuchajcie, między nami jest naprawdę spora różnica wzrostu, dlatego że ja mam 1,60 m. No tak, w dowodzie mam 2, ale tak trochę w kapeluszu. A Yuri ma, z tego co pamiętam, 1,85 m albo 6. No więc jest między nami ponad 20 cm różnicy. Może tego faktycznie tak nie widać na filmach, ale faktycznie wyglądam przy nim na taką <laughs> bardzo malutką. Yuri też jest dosyć dużym facetem i ma duże ubrania, które zajmują dużo miejsca. Dobra, <laughs> jadę z tym.
before. I apologize if I'm moving too far. Can we just talk? Can we just talk? Figure out where we're growing. Yeah. Started off right, I can see it in your
I wynoszę właśnie i pozbywam się naszego starego odkurzacza, ponieważ zamówiliśmy sobie ostatnio bezprzewodowy. W sumie to Yuri wam pewnie powie więcej, bo u nas w domu to on więcej odkurza niż ja, ale tym odkurzaczem nawet ja polubiłam odkurzać, naprawdę. To jest o wiele wygodniejsze niż taki odkurzacz z tym przewodem i właśnie go wynoszę. No teraz tak sobie myślę, że czeka mnie naprawdę bardzo dużo pracy. <laughs> Ale już tak mniej więcej zaplanowałam, bo to też jest taka nasza szafa, którą mamy w przedpokoju, więc w sumie tutaj są takie nasze okrycia wierzchnie wspólne. Tutaj na górze wrzucimy czapki. Ale wiecie co, myślę, że będzie mu naprawdę bardzo miło. Ja bym się mega ucieszyła, jakbym zobaczyła, że ktoś mi tak uporządkował wszystko. O Jezu, byłabym przeszczęśliwa.
Misja zakończona sukcesem. Słuchajcie, nie układałam tego jakoś super specjalnie, wiecie, kolorystycznie czy coś takiego, po prostu kategoriami, bo znam mojego mężczyznę i wiem, że po jednym dniu, delikatnie mówiąc, koncepcja została już zaburzona. Dzień dobry. A Benjuś, słuchajcie, łapie owady. Łapiesz owady, tak? Jakiś bąk tu lata i ty polujesz na niego. Boże, normalnie mam kota obrońcę w domu. Tak. Tak się zmęczyłam. <laughs> Naprawdę, trochę się zmęczyłam dzisiaj, strasznie duszno. Nie wiem jak u was, ale w Warszawie są po prostu takie burze. Jest parno, nie ma czym oddychać. Benji, możesz zostawić moją rękę, dziękuję. Zobaczcie, co on wyczynia. <laughs> Co ty robisz? Stajesz na głowie? Stajesz na głowie? Ostatnio dostałam parę pytań, jak koty znoszą to, że wyjeżdżamy i jak reagują na to. Powiem wam tak, jest obraza majestatu total, po prostu Benji krzyczy autentycznie. My wchodzimy do domu, on robi i drze się i na przykład teraz, dopiero dzisiaj, a minęły już 2 dni, on do mnie podchodzi w ogóle i daje mi się pogłaskać, bo był tak na mnie obrażony. Tylko do Jurija podchodził, z Jurim sobie leżał, spał, a do mnie w ogóle nie podchodził, więc no Benji się niezwykle obraża, Szpilka w ogóle, ja mam wrażenie, że Szpilce to jest bez znaczenia, czy my tu jesteśmy, czy nie, a ten mały gnojek po prostu strasznie obrażalski, ale za 2 dni mu przechodzi, zresztą naprawdę mają zawsze dobrą opiekę, przyjeżdża do nich moja mama, albo któraś z moich dziewczyn zostaje po prostu u nas, także zawsze zostawiamy je w dobrych rękach. Dobra, zobaczcie, co mam dzisiaj na obiad. No, jestem dzisiaj na wygranej pozycji, ponieważ Jurija nie mam, więc mam do dyspozycji wszystkie pudełka. I co ja zjem dzisiaj? Tu mam wołowinkę. Dobra, idę na Jurija półkę, bo on zawsze zamawia coś takiego, wiecie. Tu są naleśniki, ale nie mam ochoty na słodkie. O, no. Proszę bardzo, krewetki. Kremowy sos z porem cukinią. To brzmi naprawdę fajnie. Niuniu, no co się stało? No powiedz widzom, co się wydarzyło takiego, że ty od rana krzyczysz. <laughs> Boże, moje kochane, przecież cię dzisiaj od rana głaszczę. Ty jesteś spragniony miłości po prostu. Patrzcie, co on zaraz będzie robić. Będzie się kłaść na tym i będzie chciał, żebym go głaskała.
Taka moja mała myszka, tak. Więcej, ale wiesz co? Bezpieczniej by było, gdybyś znalazł inne miejsce. Wiem, że to jest płyta indukcyjna, no ale tak... Mógłbyś tak na przykład na kanapie się położyć albo coś, tylko musiałeś sobie wybrać płytę indukcyjną do tego głaskania. Chodź. To nie jest fajne miejsce, wiesz? To nie, nie, nie. Nie. O Jezu. <laughs> Słodziaku ty. Kocham cię, niunciuś. Zasnęłam. Jak było?
Dzień dobry. Dobrze. A co?
Ja oglądałam wczoraj z dziewczynami serial do 4:00.
No.
Musiałam wstać o 7:00 do księdza. I tak trochę się nie wyspałam. Teraz spałam. Zjadłam twoje krewetki.
O, no.
Zajebiste było.
Ja zjadłem twoje ostatnio.
Tak? A tak! Krewetki za krewetki.
Jesteśmy kwita.
Tak jest. Zmęczony jesteś?
Zmęczony, no.
Dobrze, że wróciłeś.
No, ja też się cieszę. Ale widzisz, to jest właśnie dorosłe, odpowiedzialne życie.
Szafę otwórz.
Wow!
<laughs>
Jak cię kocham! Kocham cię, rybko moja.
Bierzesz się.
Dziękuję. Tak się cieszyłem, że wracam do domu.
Zobacz, tylko coś ci powiem. Patrz, tu masz t-shirty, ale takie bardziej wyjściowe, w których chodzisz.
No, no,
Tu masz takie rzeczy, w których bardzo rzadko chodzisz.
no,
Tu masz dresy, krótkie spodenki, długie spodenki, majtki, skarpetki.
no, no.
Proszę. Koszule, bluzy, buty wszystkie.
Wow. Jesteś najkochańsza na świecie. Cieszę się, że jestem w domu.
Miałam wam jeszcze pokazać moją sukienkę. Zobaczcie. Ma naprawdę takie piękne wykończenia. Śliczne jest. Śliczne, śliczne. Mega mi się podoba. I tą sukienkę właśnie dostałam od mojej przyjaciółki Oli. Tutaj na tym filmie i teraz w tym świetle trochę jest inny kolor. Ona jest taka bardziej łososiowa, ale myślę, że naprawdę będzie idealna. Jest minimalnie na mnie tutaj za duża, ale na pewno coś wykombinujemy z babcią, żeby wyglądało to dobrze. Jak już będę się szykować, to na pewno nagram dla was takie przygotowania moje, ale jest piękna, mega mi się podoba. Yuri właśnie wrócił, podejrzewam, że zaraz padnie spać, bo zrobił 800 kilometrów, także pewnie jest mega zmęczony. Ja też w ogóle po tym obiadku na chwilę przysnęłam, ale zapomniałam wam powiedzieć, że właśnie dzisiaj musiałam bardzo wcześnie wstać i bardzo późno się położyłam i nie miałam kiedy tego odespać. Dzisiaj był taki luźny dzień ze mną w domu. Ja bardzo rzadko mam takie dni, w ogóle bardzo rzadko mam dni, w których siedzę w domu cały dzień. A dzisiaj właśnie tak było, ale cieszę się, że Yuri sobie spędził czas z przyjaciółmi, ja sobie spędziłam czas z przyjaciółkami. Wpadłam na taki pomysł, ponieważ ostatnio dostałam taką wiadomość, a nawet nie jedną, właściwie nie wiem skąd ten temat się wam wziął, ale dostałam kilka pytań o to, jak wyglądało moje życie, jak byłam singielką, czy miałam presję rodziny, Wiecie, czy było mi ciężko, czy czułam się samotna, jak sobie w ogóle radziłam i tak dalej. I stwierdziłam, że to jest świetny temat, żeby nagrać odcinek z serii Super Girls, bo kochani, ja byłam w sumie ponad rok singielką i mieszkałam sama. Sama wynajmowałam mieszkanie w Warszawie i chętnie o tym Wam opowiem, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli chodzi o tamten czas, to piszcie koniecznie w komentarzach. I oczywiście napiszcie, czy chcecie taki odcinek. Ja bardzo chętnie nagram ten odcinek. Teraz się już żegnam z Wami. Idę sobie jeszcze pochillować z Jurim, pewnie włączymy jakiś film. A, o nie! Cały czas o tym zapominam, słuchajcie. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie to zrób. Oczywiście zostaw komentarz, łapkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Już o tym mówiłam, ale naprawdę jest bardzo dużo osób, które oglądają mnie, a mnie nie subskrybują. Widzicie to po wyświetleniach. Dlatego jeżeli to Ty jesteś tą osobą, to zachęcam Cię do tego, żeby to zmienić. A ja się już teraz naprawdę z Wami żegnam. Całuję Was mocno. Dziękuję, że byliście. Buziaki.